Cześć, witam na moim kanale. Jeżeli szukasz prostych i smacznych przepisów, zostaw suba. Jeżeli spodoba Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę oraz dodaj komentarz. Dziś przygotujemy perfekcyjną jajecznicę. Do przygotowania naszej perfekcyjnej jajecznicy potrzebujemy jajka, masło, śmietanę kwaśną, pieprz oraz sól. Zaczynamy. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy masło. Nasze masło już się stopiło, a więc na patelnię wylewamy jajka. I teraz to, co jest najważniejsze w zrobieniu naszej perfekcyjnej jajecznicy. Nie ruszamy tego. Zostawiamy, jajka zaczynają pracować same. To jest sekret naszej perfekcyjnej jajecznicy. W międzyczasie je tylko solimy i dodajemy pieprz. Czekamy, aż jajka zetną białko. Nie ruszamy tego, czekamy. Nasze białka są już odpowiednio ścięte, a więc ściągamy patelnię z kuchenki i mieszamy całość. Odkładamy na kuchenkę i mieszamy na wyłączonej już właśnie kuchence. Do jajecznicy dodajemy łyżkę kwaśnej śmietany. Całość łączymy. I przechodzimy do wykładania na talerz. Jeżeli nigdy nie próbowaliście w ten sposób usmażyć swojej jajecznicy, polecam. Jest naprawdę dobry, jest inny, jest smaczny. Całość posypujemy szczypiorkiem. Do tego dodajemy troszeczkę pieprzu. Nasza jajecznica jest już gotowa. Polecam ten przepis, warto spróbować. A ja chciałem podziękować za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba, a jeżeli filmik Wam się spodobał, łapkę w górę oraz komentarz.